Przechodząc dalej, jeżeli już mamy zawodnika, który wykonuje, już ma jakąś świadomość na temat treningu siłowego, powiedzmy, że wykonuje wyciskania, O H P, przysiady, martwe ciągi i tak dalej. Na jakim przedziale możemy właśnie budować siłę? Bo nie wiem, czy trener się spotkał, ale przyjęło się taki magiczny zakres powtórzeń od jeden do sześciu na budowę siły, od osiem na dwanaście na budowę masy mięśniowej, a wszystko zwyż to już jest wytrzymałość. Czy możemy trening siłowy kategoryzować w takich widełkach, czy to nie ma w ogóle y, jakiegoś potwierdzenia?
Oczywiście te wszystkie jakby wyznaczniki powtórzeniowe, tak jak już tutaj wspomniałeś, są jakimś tam wyznacznikiem odnośnie tego, czy budujemy stricte siłę, czy wytrzymałość, czy, czy hipertrofię mięśniową i tak dalej. Natomiast ja bym bardziej starał się podchodzić pod takim kątem, może nie, że ogólnikowym, ale bardziej takim pod kątem tego, co sam zawodnik wewnątrz siebie czuje. No bo teraz nie wyobrażam sobie sytuacji, że przychodzi zawodnik, który przypuśćmy robi stokilogramową sztangą przysiady na, na sześć powtórzeń, ale ten ruch jest, mówiąc tak kolokwialnie, brzydki, zakresy są poskracane, sylwetka nie jest stabilna, nie ma odpowiedniego wzorcu oddychania przy tym i on powie mi, że jest silny, bo on tyle dźwignął. W mojej opinii na dzień dzisiejszy ja takiego zawodnika nie traktuję jako zawodnik silny. Wolę, żeby na przykład zrobił z ciut mniejszym obciążeniem, ale żeby ten przysiad był przemyślany, żeby był świadomy, żeby wszystkie fazy ruchu, zejście ekscentryczne, wyjście do góry koncentryczne w szybszym tempie, stabilność sylwetki, żeby te wszystkie zakresy w stawach skokowych, biodrowych, barkowych, żeby to wszystko było zachowane. I jeżeli taki zawodnik zrobi, przypuśćmy, dziesięć dwanaście powtórzeń, to nie uważam, żeby stricte miało to znaczenie, że jest słabszy niż ten, który zrobił nie do końca odpowiedni przysiad na pięć, na pięć powtórzeń. Natomiast oczywiście, jeżeli mówimy tutaj o zakresach powtórzeniowych, no to wiadomo, że jeżeli chcemy budować siłę, no to gdzieś tego ciężaru musi być więcej i zdarzają się też takie sytuacje, że momentami gdzieś ta technika może zostać zachwiana. Aczkolwiek jestem świadkiem i też gdzieś tutaj my staramy się poniekąd tak pracować, żeby zawodników mimo wszystko poniekąd, głównie tych młodszych, kierować pod kątem większego zakresu powtórzeń. No, nie wyobrażamy sobie sytuacji, że przychodzi zawodnik, który powiedzmy pod kątem funkcjonalnym jest gotowy już do treningu siłowego i dajemy mu bardzo duży ciężar i robi tam jakieś ćwiczenia na sześć powtórzeń. Nie, wolimy, żeby zrobił te ćwiczenia na dwadzieścia powtórzeń mniejszym ciężarem, w odpowiednim tempie, skoncentrowany, a i tak jak się później okazuje na naszych badaniach tutaj, jego siła i tak, i tak wzrasta. Nie jest to być może stricte taki sam cel w sobie, no bo jednak robimy dwadzieścia powtórzeń, ale efektem ubocznym tego jest, że i tak gdzieś ta siła się poprawia. Natomiast u takich zaawansowanych zawodników, u seniorów, jeżeli oczywiście są dobrze poprowadzeni, są w odpowiednim reżimie treningowym i tak dalej, no to te zakresy ruchowe na pewno odnajdą swoje, swoje przełożenie w treningu i w poprawie ich zdolności motorycznych.
Myślę, że trener bardzo ważną rzecz powiedział odnośnie techniki, która przewyższa ciężar. Czyli lepiej po prostu delikatnie zejść z ciężaru na rzecz poprawy techniki.
Oczywiście, że tak. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że zła technika, nigdy nie może być takiej sytuacji, że ciężar jest kosztem, wzrost ciężaru jest poświęcony kosztem, kosztem techniki. Absolutnie nie może być takiej sytuacji. Trening przygotowania motorycznego ma być przede wszystkim bezpieczny. Nie chcemy się narazić na jakiekolwiek kontuzje stricte, które odbędą się tutaj na treningu przygotowania motorycznego. Absolutnie. Jeżeli tempo wykonywania ćwiczeń jest, nie jest odpowiednie, nie jest tak, jak sobie zakładamy, no to jest to, jest to błąd. Jeżeli zawodnik na ciężarach będzie pracować w sposób zawsze wolny, czyli gdzieś będzie wolno się przemieszczał z tym ciężarem, nie będzie koncentrować się na tym, żeby gdzieś ta faza koncentryczna bardzo mocno poszła do góry, nie wiem, jeżeli nie będzie odpowiednio zachowane tempo w momencie fazy ekscentrycznej i wiele, wiele, wiele innych kwestii, no to nic dziwnego, że później mówimy tak, a nie inaczej, że jakiś zawodnik zamulał, no bo chodzi na, na siłownię i pracuje na, na ciężarach. Nie, zawsze technika musi być na pierwszym miejscu. Jeżeli technika jest na pierwszym miejscu, jesteśmy w stanie zwiększać ciężar pod względem, pod kątem takim, że technika oczywiście dalej będzie zachowana. Natomiast nie ma też co się oszukiwać. Są też takie sytuacje, że żeby pewnego rodzaju granice pokonać, a zawodnik, uważam, w treningu zarówno i przygotowania motorycznego, i na boisku musi je pokonywać, więc zdarza się, że jakieś tam jedno, dwa powtórzenia z pomocą partnera, bądź jakieś tam oszukane techniki mogą się pojawić, ale nie stosowałbym raczej ich stricte regularnie na każdym, na każdym treningu.
A trochę już o tym wspomnieliśmy, ale czy mógłby trener powiedzieć, czy są stricte ćwiczenia, na których budujemy siłę, bo wiadomo, że jest trójbój siłowy, w którym jest wyciskanie, w którym jest martwy ciąg, w którym jest przysiad, ale czy faktycznie właśnie tylko możemy się obracać w tych ćwiczeniach? Czy jakby zawodnik, który nie ma takiej świadomości, może pomyśleć, że na przykład w uginaniu na biceps możemy zrobić siłę?
Mhm.
Jak, jak to się rozgranicza?
Przede wszystkim to, co musimy, z czego musimy sobie zdawać sprawę, to jeżeli mamy Zamiar mówić o treningu przygotowania motorycznego piłkarzy, to zawsze jest, jeżeli już mówimy o pracy tutaj na ciężarach, to jest to zawsze praca na, na ćwiczeniach złożonych, na, we wszystkich, zaangażując to wszystkie, wszystkie wzorce ruchowe. Dlatego w przygotowaniu motorycznym nie do końca jesteśmy w stanie uwzględniać takie zasady, jakie panują najczęściej na treningach siłowych w takich, tam powiedzmy, większych siłowniach typu trenowanie klatki, barków, bicepsów, pleców, tylko koncentrujemy się na wzorcach ruchowych, czyli mamy tutaj stricte wzorce pchania horyzontalnego, front, horyzontalnego, frontalnego, przyciągania, przyciągania obu rącz, obu nóż, jednonóż i tak dalej, z dominantą biodrową, kolanową i tak dalej. I dopiero wtedy nazywamy gdzieś te wszystkie ćwiczenia, no bo przede wszystkim dążymy do tego, żeby zawodnik pracował na bazie albo własnego ciała, albo na bazie wolnych ciężarów, dlatego żeby angażował jak najwięcej jednostek motorycznych, czyli jak najwięcej mięśni do danego ćwiczenia. Nigdy nie jest to możliwe, żeby zawodnik trenując na przykład na jakiejś maszynie, która izoluje mięśnie, izoluje klatkę piersiową, stawał się coraz bardziej silny, coraz pod kątem takiej siły funkcjonalnej, którą jest w stanie wykorzystać na, na boisku. Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o jakieś stricte nazewnictwa ćwiczeń, tak jak już wspomniałem, na pewno różnego rodzaju przysiady wykroczne, bułgarskie zakroki, wykroki do przodu. Jeżeli chodzi o, o klatkę piersiową, różnego rodzaju pompki, modyfikacje, progresje, regresje tych pompek, zarówno wyciskanie na klatkę piersiową i sztangi, i sztangielek, oburącz, jednorącz na zmianę i to samo również na barki, na dolną, dolne części ciała, różnego rodzaju mosty tyłem, różnego rodzaju hip thrusty, różnego rodzaju martwe ciągi obunóż, jednonóż i tak dalej. Na pewno są to ćwiczenia, które mocno, mocno przyczynią się do tego, żeby zawodnik stawał się silniejszy, funkcjonalny, ponieważ no to jakby odwzorowuje te wszystkie ćwiczenia, odwzorują to, w jaki sposób zawodnik porusza się po boisku, wszystkie wzorce, wszystkie wzorce ruchowe.
Jeżeli zawodnik chce trenować moc i siłę na jednym treningu, czy ma to jakieś znaczenie, gdzie umieścimy właśnie ćwiczenia, można powiedzieć, pod siłę?
Mhm.
Czy będzie to koniec treningu, początek, czy absolutnie to nie ma znaczenia?
Nie, ma to, ma to ogromne znaczenie. Musimy sobie zdawać, że jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne, to jest w tym też pewnego rodzaju metodologia. Nie jest to stricte taki trening siłowy, jak wielu, wielu ludzi myśli i i wykonuje najczęściej. Nie, absolutnie nie. Na dzień dzisiejszy jestem w stanie powiedzieć, że z mojego punktu widzenia najważniejsza część w przygotowaniu motorycznym młodego zawodnika to rozgrzewka. Być może jest to dla wielu ludzi zaskoczenie, ale dla mnie jest to fundamentalna część, ponieważ my akurat w Football Training Center bardzo mocno przykładamy uwagę do rozgrzewki. Bardzo mocno zależy nam na tym, żeby zawodnicy w trakcie rozgrzewki bardzo zaktywizowali wszystkie mięśnie, wszystkie grupy mięśniowe, które będą pracowały w trakcie głównego treningu, żeby odpowiednio poprawił się zakres ruchomości w stawach, czy gdzieś ta cała mobilizacja, stretching dynamiczny został poprawiony, żeby te wszystkie wzorce ruchowe, wzorce biegania już były mocno zaaplikowane w tej części, ponieważ y, umysł zawodnika jest jeszcze bardzo świeży. Dlatego jest to według naszej metodologii idealny moment do trenowania szybkości. Zawodnik jest świeży, jest już przygotowany, jest bardzo, układ nerwowy jest mocno pobudzony, zakres ruchomości w stawach jest już poprawiony, dlatego jest to idealny moment, żeby trenować szybkość z naciskiem oczywiście na prawidłową technikę biegu. Następnie w momencie, gdy już zawodnik jest na tyle pobudzony, te jednostki motoryczne i odpowiednie włókna zostały pobudzone, więc uważamy, że jest to bardzo dobry moment do tego, żeby trenować moc. Dlatego tutaj te wszystkiego, wszystkie rodzaje ćwiczenia pliometryczne, balistyka z piłką lekarską, czy jeżeli zdarzy się jakiś zaawansowany zawodnik, ćwiczenia olimpijskie bądź jakieś odmiany tych ćwiczeń olimpijskich w wersji prostszej bądź też trudniejszej, to jest akurat na pewno ten moment. Dopiero później gdzieś jesteśmy w stanie przechodzić do, do stricte takiego treningu siły, siły funkcjonalnej. I uważam, że gdzieś tam ewentualnie na samym końcu może się pojawić również moment treningu, no jakiś fragment treningu z akcentem na wytrzymałość. Całość oczywiście musi zostać podkreślona pewnego rodzaju jakąś tam prewencją, uspokojeniem organizmu, fazą regeneracji i tak dalej.
Trener bardzo mocno wyczerpał temat, ale spytam się odnośnie rozgrzewki. Jeżeli mówi trener, że to jest bardzo ważny aspekt treningu, jakie, jakie macie podejście, jakie trener ma podejście do tego, bo teraz właśnie narosło trend na rozgrzewkę ramp. Czy stosuje trener właśnie taki model w przypadku swoich zawodników?
Zgadza się. Ramp myślę, że jest to jednym z takich najpopularniejszych protokołów, jeżeli chodzi o rozgrzewkę. My osobiście, ja osobiście tutaj w Football Training Center go stosuję. Natomiast nie są to jakby stricte takie rozgrzewki rampowe pod kątem tunelowego myślenia. Praca trenera jest to praca twórcza. Piłka nożna jest dyscypliną bardzo kreatywną i też poniekąd tego wymaga się od zawodników, żeby, żeby byli też kreatywni na treningu, na meczu. No i uważamy też, że, żeby, że ta rozgrzewka również musi być poniekąd kreatywna, dlatego nawet już różnego rodzaju takie podstawy jak Podniesienie temperatury ciała w postaci różnego rodzaju ćwiczeń ogólnorozwojowych i tak dalej. Jesteśmy naprawdę w stanie dobrać takie różnego rodzaju formy, żeby gdzieś to też psychicznie pod kątem myślenia zawodnika było na tyle atrakcyjne, że, że chcia, żeby chciał więcej. Natomiast jak najbardziej ramp jest to taka podstawowa, podstawowy protokół rozgrzewek. Ja, my osobiście w momencie, gdy przyjedzie do nas zawodnik na, na obozy, to przeprowadzamy takie szkolenie, pokazujemy, w jaki sposób zawodnicy mogą wykonywać ją sami w klubach. Nie zajmuje ona bardzo dużo czasu, a na pewno jest w stanie poprawić bardzo wiele aspektów, jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne piłkarzy.